Dobrze?
Tak. No nie, leci ten łucznik, leci łucznik, wycofuj się. Uciekaj, odwrót.
Nie, nie, nie.
Odwrót. Dobra, powinieneś móc przejść, powinieneś móc przejść, tylko nie pierdolnij nic głupiego.
Odwrót chuj.
Czekaj. Uuu, ale zagranie. Ale zagranie. Łapiemy go?
Czekaj, ja spierdalam.
Dobra, spierdalaj.
Nie mogę. Nie mogę. Nie mogę.
Ja bym mu dał, no tak czapkę to.
Ej, co jest?
Ty, ja jeszcze wsiądę na mont.
Czemu mnie teleportowało do tyłu? Przecież uciekłem z tego.
Dobrze jest.
Boże, Europa miała być bez lagów. Europa miała być bez lagów. O co tu chodzi? Ja mnie tam nie było.
Gościu... Gościu prawie padł.
Zaraz się wkurwię i wezmę miecze, a nie kurwa łapanie. Co to ma być za wstyd jakiś pierdolony?
No czapka go uratowała.
Close.
Weź mnie nie wkurwę. Stary, pokazać ci powtórkę ze